Okej, unboxing zrobiony, możemy jeść śniadanie. A, co my tutaj mamy? Mamy ten zapiekany ryż brązowy z jabłkami i cynamonem, a do tego podany z jogurtem kokosowym. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to nie mamy w ogóle rozpisu składników, które zostały użyte do przygotowania tego posiłku. Mamy tylko kaloryczność, mamy rozpisane białko, węglowodany i tłuszcze i w sumie to tyle. Więc słabo jakoś jak na catering w tej cenie. A co od razu się rzuca <laughs> w oczy? Mamy taką wielką kostkę. <laughs> Wielką kostkę ryżu. <laughs> Jak wyjęto z blachy po prostu i wrzucono tu nam do pojemnika. Nie wiem, jest tutaj ten jogurt kokosowy, ale on już jest albo jakoś go ten ryż wchłonął, albo ja nie wiem, gdzie on jest. No dobra, w... na etykiecie zalecają jeść to na ciepło, że jest niby smaczniejsze, ale ja tutaj po treningu nie mam gdzie tego podgrzać, więc mam nadzieję, że nie będzie równie smaczne na zimno. Dobra, jedziemy z pierwszą łychą. Na razie czuję, że ten ryż jest trochę twardawy. Nie wiem, czy on jest do końca niedogotowany. A trzeba go trochę pogryźć. Widać, że trochę tego starkowanego jabłka. Zobaczymy, jak to w ogóle on smakuje. No kurczę, dziwny ten ryż jest. Jest trochę tego jabłka, ale nie jest go za dużo. Powinien być od cynamon, ale jest on tak bardzo wy- słabo wyczuwalny, że nie wiem, ile tego dodano. Jeżeli ktoś nie lubi cynamonu, to byłby zadowolony. Ja jednak wolę więcej cynamonu. W takim, w tym, w takim posiłku. Ja tu go w ogóle nie wyczuwam. Powiem wam, że to jest średnie śniadanie. Ani nie czuję tutaj, nie wiem, jakiejś słodyczy wynikającej właśnie z tych jabłek, ani za bardzo cynamonu. Ryż jest delikatnie twardawy. Słabe śniadanie. Gdyby to było jeszcze trochę słodsze, to pewnie bym nie narzekał. Ale to jest takie nijakie. Jest mało tych jabłek, jest wielka bryła ryżu. Nie ma tego jogurtu. Myślę, że podgrzanie tutaj nic by nie dało nam.
Słabo jak na pierwszy posiłek. Magda. Na razie kiepsko. Zobaczymy, co dalej. Okej, ja to jakoś próbuję później zjeść, bo tutaj będę pewnie to szuflował, szuflował. Mm. Dobra, widzimy się na drugim śniadaniu. Cześć.